Dzisiaj planujemy wykład dla młodzieży szkół średniej, w którym na tym wykładzie chcemy ich zainteresować informatyką, ale taką informatyką, jaką my rozumiemy, czyli taką podstawową, podstawami informatyki, a właściwie sercem informatyki, jakim jest algorytmika. Chcemy im powiedzieć, czym warto się na początku zainteresować w informatyce, żeby potem osiągać sukcesy już w dowolnym dziale informatyki.
Jak zaczynałem? Jak byłem w zerówce, rodzice kupili komputer. A jako że ja się bawiłem już matematyką wtedy, no to bawiłem się Excelem. No i jakoś się zaczęło. Tam automatyzacja w Excelu, pisanie makr, żeby Excel robił wiele rzeczy za mnie. No a później przyszło już programowanie w porządnych językach programowania, a dalej olimpiada.
Po co tu przyjechałeś? Dlaczego?
Y, Interesuję się po prostu informatyką i chciałbym się dowiedzieć coś więcej o, o olimpiadzie informatycznej, gdyż mam zamiar w niej startować w najbliższym czasie.
Przyjechałem tutaj, żeby dowiedzieć się różnych nowych rzeczy, o których jeszcze nie słyszałem. Interesuję się informatyką, lubię także też matematykę.
W przyszłości chciałbym programować, być programistą. No i dla mnie to jest pasja jakby.
I nigdy nie mogę położyć
To jest spotkanie, które jest takim otwierającym cyklem do czegoś, co my próbujemy zorganizować przez internet, bo chcemy w internecie zorganizować taką olimpijską szkołę algorytmiki i programowania. Ta szkoła ma trochę przypominać, ja to nazywam takie wirtualne klasy, to znaczy uczniowie będą w klasie wirtualnej, czyli będą się komunikować przez internet. Co tydzień odbędzie się lekcja, to lekcja będzie polegała na tym, że będą i notatki, i wykład, który będzie można obejrzeć w internecie. Będą zadania do, do domu, które to rozwiązania tych zadań będą sprawdzane automatycznie. No i na zakończenie po dziesięciu takich lekcjach, no tym, którzy zaliczą odpowiednią liczbę zadań, wystawimy certyfikaty ukończenia takiej szkoły. Szkoła rusza jedenastego października. Trzeba się będzie tylko zarejestrować. Pełne informacje o, o szkole będą albo w portalu Olimpiady, to jest o i kropka edu kropka p l, albo w takim portalu edukacyjnym main kropka edu kropka p l i tam będzie można znaleźć informacje o tej szkole.
To jest jeden ruch. Mogę wziąć dowolnego kołka, na którym on się znajduje. Mogę przełożyć na dowolny inny, ale to jest jeden ruch. Ale drugi...